Dobra, rozpoczynam nagrywanie tego momentu. Siemka w drugim odcinku Draft Race'a. Tamten to był jakaś porażka, bo graliśmy we, we, we czterech na pięć, nie, w pięciu na czterech, no. Teraz mam nadzieję, że będzie normalnie. Lecimy. Tylko patrz, taka zależność, tutaj nikt nie będzie bronił. A jak coś, to tędy można wychodzić i od razu trzeba do dżungli spylać. Nie można łazić po liniach.
Ten jak się zakręcił tym czerwonym.
Bo...
Ej.
Bo to jest niedozwolone i to jest będzie karane. Wykluczeniem z naszej społeczności życiowej, żydowskiej. Można stawiać wardy. No można. Można, kolego.
Ale tam zrobili wjazd.
O, ale zbejtował! Co? <laughs> Dobry!
O, cicz.
Kuźwa, oni się tu czają na mnie. Chyba że...
On nie może tam uciec. Idź tamtą stronę, cofnij się. Czerwonym.
Ewelinka u nas się wywaliła?
Tak.
To jeden punkt.
Mhm.
O fuck! Nie, nie dam rady. A nie dam.
My się wywalimy. No.
Trzy... Dwa, bo nie dali się wywaliła.
A u nas ja i Jarvan.
Dobrze, dobrze. Nie dali, nie? A, to trzy... To trzy, jeden, dobra.
Aha, pod nich będę.
Kaka, sorry, ziomeczki. A, ma trwać, ma trwać. Bo tutaj wiesz, wszyscy lecą na pałę i...
No.
Jak my teraz przejdziemy bez flesza?
Normalnie.
Zobacz, kogo tu mam dla was.
Trzeba wbić zaraz drugi level na, na nich.
Dawaj, lecimy na pałę.
Ja nie mam W przecież.
A to przeskocz na mnie.
Nie mam W przecież.
<laughs> Nie mam W A, to przeskocz na mnie.
<laughs> Ale dobra, przyszedłeś tu, ale...
Ja sobie poczekam.
Ej.
Ej, pod...
O!
weź zbajtuj te miniony do mnie.
A dobra, ty. trzy dwa jest już. <laughs> No teraz już nie będzie tak kolorowo, teraz zaczynamy ją bronić. trzy trzy?
Dobra, bo ja się w wyniku gubię, ja pierdylam. Jest trzy trzy, tak?
To ja może zostanę defać.
Może.
No możesz. Na początku jest łatwo wlecieć, bo wszyscy lecą na, do przodu. I spele masz wszystkie i możesz tam jakoś fajnie. cztery, trzy, dwa.
O, Trynda tu jest.
Dobra.
A tu będę pilnował tego przejścia.
Fizz idzie z tej strony. Ty, oni po zobacz, zobacz, tam we czterech do niego poszli. Dam radę przeskoczyć?
Może.
Ty, widziała mnie, o ja pierdylam. Mają warda.
No, Alistar już tu jest. Będzie ciężej trochę.
Fizz wam wskoczy. Wleciał? Ej.
Nie, L B go zabija.
A! Run! Dobra, nie.
Może?
<laughs> cztery, no i będzie na cztery cztery.
W sumie z-, ja zrobię tak, pójdę do bazy. Postaram tam się wbić drugi level, jak oni będą przechodzić i wtedy dopiero zacznę tam chodzić dalej.
Gdzie on leci? Oż ty, jaki luk tu jest!
Na razie co nie ma co tam wchodzić. Znaczy ty masz, bo ty masz to.
No wy bez flesza to... Cienko.
Ciężko. Wardy trzeba jakieś kupować.
Też prawda. Nie no, co ty, ta grywa nie... <laughs> Grwa, gra nie potrwa tak, tak, tak krótko. O, idzie, idzie ten.
Gdzie? U. Przejdzie, nie? A nie, dobra, tak zapalałem łańcuch.
Przejdzie.
Jedna sekunda.
Gdzie? Nie ma! Nie dotknęło.
Dobra, tak się spoko level zdobywa w sumie.
No właśnie o to chodzi.
Ale mam ping.
A masz już drugi?
No.
Nie, mam, ja mam kawałek do drugiego.
Ja mam drugi, to ja idę.
To ty idź, ja jeszcze zostanę chwilę.
Byśmy we dwóch wskoczyli.
To było spoko.
Bard by się przydał jeszcze.
Trynda idzie. Tu są we dwóch, cholera.
Jamy tam?
No ale tu nie damy rady i tak. Nie przejdziemy. Nie ma szans.
Kurde, padł od, od tego.
Tak?
No.
Cztery, pięć. <laughs> A mnie nie widzi, Bóg. Jak może być cztery, pięć dla nas jest. Wbijam tam? Wbijam.
Ale cię pocisnął Alistar z bańki.
To jest. Ale ich tu jest.
Aj, nie, tam nie ma szans. On chyba z trzeci level ma.
No. Nie, no może w sumie już.
Jak tu wejść? Może od tej strony. Wiecie co? Trzeba podejść tak, że jeden z jednej strony, drugi z drugiej. Po prostu zbajtować tam.
Ja bym tu poczekał na trzeci.
Idę tam.
Niech oni przyjdą do nas. Wbijmy level.
Ale idź drugą stroną.
O, wbijmy level. To ostatnie na
Co? Można to ostatnie na butach? O co chodzi?
Nie wiem, o co chodzi.
Ja chyba home guardy.
Można, czemu nie?
A.
Biegnij z drugiej strony, może któryś z nas da radę. Ja ich tu zbajtuję.
Pa, dolecę.
Dałeś radę?
No.
Tak, tak. pięć pięć?
No.
Czy tam się u nas wypieprzyli?
Nidalka jest na bez H P. No to nikogo nie ma.
O nie! O, pomógł mi chłopaku, dziękuję ci.
Czy mogę przez linię przejść teraz na drugą stronę?
Nie, nie możesz, właśnie nie.
Kurde.
Tak.
sześć pięć, bo ja wlazłem. No okej. Okay. Będzie i tak. Ty, trzeba zrobić tak, że z dwóch stron się po prostu wchodzi i tyle.
Mhm.
Dobra, sprzedaję to. To biorę.
To chuj.
Dobra, weź tym Jarvanem się tam zasać, a ja idę z drugiej strony. Tak będzie najlepiej.
O kurde.
Idą?
Dwóch tu jest. Spis poszedł z tej może. To jest tu.
Tu są. Zaoramy ich.
No, porobić. Flesza.
Dawaj tego. Dobra.
Fa, jest punkt.
To napisz tam.
To dwie.
Dawaj, dawaj, damy radę.
<laughs> Nie mam W. Musiałem wziąć wtedy E.
A, dobra, nie dał. Nie, trafił kombo, co za ham.
Kurde, co tam wilków nie ma. Leżę.
No lepiej jakby z Eweliną bronił. Ja i tak nic nie zrobię, bo nie mam żadnego C C. Co za kanał, kuźwa, nie mam żadnego C C, słaby jest ten, ten Z. Mogę ją zbajtować na siebie. Chodź, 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 nie, nie, nie.
Nie mam...
Doskoczysz do mnie.
Nie mam W.
No to co, ona podejdzie tu.
E. Ale tu obstawiła.
Widziałem. O, możemy go teraz. O ja.
Przestań dzidę na chłopę. Ale mnie przestraszyłeś tym.
<laughs> Nie, co ja robię tu?
No cóż, nie, nie rozwalę go. A, śmiech.
Kurde.
Nie dałeś rady. Ewelina dała.
Dzień wejdzie.
Jak...
Nie, nie wejdzie.
Nie wszedł.
<laughs>
Ile jest? Bo nie wiem, ile jest.
Chyba osiem siedem?
Ta, osiem siedem.
Dla nich?
Dla nas.
Nie, dla nich.
Ej. No tam...
Ale tam było ostatnie, ostatnio pisane, że dla nas osiem.
Nie, dla nich jest, bo Trynda wlazł. Dobra, ja mam wszystkie spele. Poczekaj tym Jarvanem, ja tam skoczę razem z tobą.
Tak?
O kuźwa, dobra. To jest nasza akcja, we trzech wlatujemy. Trzy, cztery.
Tak.
Dawaj, kurna, pierwszy raz jest, jest!
Pa, pa, dojdę?
Doszedłeś. Od nich ktoś doszedł?
Tak.
Kto?
Ty doszedłeś?
Tak.
Ja.
Kto doszedł?
Ha.
Yy, od nich... Yy... Czekaj, co to tam było?
Chyba Fizz.
Jo, to był Fizz.
Ło, dobre. Dobra, idźcie we dwóch, my tu pobronimy.
No.
Trudno. Jeden z jednej strony, drugi z drugiej.
Mów będzie, jak będziesz gotowy.
Jeden nie da rady.
A nam potrzebny jeden, tak?
No im też jeden. Idzie tu.
Czekaj, bo mnie tu idealka odcina.
Oj!
Boże, Alistar.
Przegraliśmy. O, dobra. G G. O, dziesięć dziewięć.
Dojdziesz?
Nie, przegraliśmy już. O!
A.
Ładnie wskoczyli we dwóch. No, teraz, teraz jak widzieliście, lepsza gierka była.
A ja...
Mam nadzieję, że następne będą jeszcze lepsze, jeszcze dłuższe i jeszcze bardziej <laughs> emocjonujące. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na następnych odcinkach i, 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 i jak to się nazywa. Jak chcecie tam, chcecie info odnośnie następnych meczów, tam na fanpage'u będzie, który jest w opisie. Trzymajcie się.